Siemanko widzowie, z tej strony L L, L L Gaming i witam was w dzisiejszym poradniku. Jak widzicie, dzisiaj będzie o L T rynku. Bo wspomniałem o tym przy s-, odcinku Sposób na zarobek, więc teraz tak. Wchodzimy sobie na Federa, logujemy się na swoje konto i wchodzimy w mody. Przy-, klikamy przeglądaj mody i wpisujemy sobie L T rynek. Z dużej L T rynek i wpisujemy to. Wchodzimy w L T rynek i tutaj macie, na które wersje może być. Oczywiście musi być to Fabric, wersja Fabric. No i ja mam tutaj L T rynek jako na jeden dwadzieścia kropka cztery. Są też inne, klikacie dodaj, wchodzicie w mody i pojawia Wam się L T rynek. On jest na razie wyłączony i sobie go po prostu włączcie, przy-, żeby było na czerwono. To Wam mogę pokazać replay modem. On jest teraz wyłączony, a powinien być tak. O, proszę bardzo. I dobra, jak macie już to zrobione, to wchodzicie sobie do Minecrafta, odpalacie i wpisujecie ukośnik na czacie L T R add. Maksymalna cena, powiedzmy, dajmy za koksa tysiąc i wpisujecie sobie nazwę przedmiotu, czyli jeśli chcecie coś, co już ma swoją nazwę, tak jak na przykład enchantowane złote jabłko, to nie wpisujecie zaklęte złote jabłko, tylko wpisujecie Minecraft Enchanting Golden Apple. Już Wam pokazuję, jak to działa. L T R add tysiąc, powiedzmy, dobra, Minecraft dwukropek i tutaj Wam się pokazuje. My wpisujemy <clears throat> E, wystarczy wpisać E i już Wam wyskoczy na przykład elytra i te wszystkie na E. Można wpisać całą nazwę, ale ja po prostu robię najczęściej tak. Enchanting Golden Apple i to Wam po prostu powinno wyskoczyć. Klikacie i Enter. I uwaga, uwaga, patrzcie, na rynku Wam się tu wyświetla. Chwileczkę, tylko znajdziemy, gdzie się to pokazało. Tutaj. L T rynek dodano, Minecraft, Ender, y, Minecraft Enchanting Golden Apple, maksymalna cena tysiąc. I teraz klikacie kontrol R. Wy będziecie na początku mieć włączony tak jak ja miałem i wtedy Wam powinno wyskoczyć na czacie skanowanie przedmiotów włączone. I wtedy jak chcecie włączyć, to klikacie kontrol R, ale bez czatu włączonego to kontrol R i Wam pokazuje wyłączone. Ale ja włączam, wchodzę ukośnik A, czyli ukośnik rynek. Wchodzę sobie od najnowszych i widzicie, macie enchantowane złote jabłko za czterysta pięćdziesiąt. Ja klasycznie mam ustawione na czterysta, ale teraz mam na tysiąc, dlatego jest tak bardzo jasny kolor zielony. <clears throat> <clears throat> Ale wejdźmy sobie jeszcze raz w przydatne. Wejdźmy sobie od najdroższych i przeklikajmy. Tutaj macie, że Wam się będzie opłacać w ilości mnożnej. Tylko wtedy nie będzie pokazane na zielono, tylko na żółto bardziej. Tak jak u mnie. Przeklikajmy sobie, o i widzicie, tutaj najtańsze jest za tysiąc, no i wtedy jest taki bardziej ciemny zielony kolor. Czyli jak coś się mniej opłaca, a jak macie takie coś jak taki bardzo jasny zielony kolor, to chwilę przeskoczmy do tyłu, tak jak tu, no to wtedy wiecie, że to jest bardzo dobra okazja i sobie po prostu możecie jako pierwsi kupić. Ja sobie teraz ten młot ustawię zamiast tysiąc dolarów. Zamiast tysiąc dolarów sobie zrobimy, dajmy sobie, tak jak ja to mam, trzysta pięćdziesiąt. Dobra, niech będzie trzysta osiemdziesiąt. I Enter, no i teraz będą mi się wszystkie za trzysta osiemdziesiąt wyświetlać, więc tak to mniej więcej działa. I co, to jest na tyle z tego poradnika. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie suba i lajka. Nie zapomnijcie o losowaniu z poprzedniego odcinka na trzy tysiące dolarów i szesnaście złotych jabłek. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Wystarczy zostawić suba, lajka i swój nick w komentarzu z Discorda. Ja Was dodam, skontaktuję się, przekażę nagrodę. A wyniki będą już w kolejnym odcinku za dwa lub za tydzień lub dwa tygodnie z od zera do Anaseta. Żegnam!